Wow, uwaga! Jestem w świecie taty. Spadłem z mojego świata, tam jest mój świat. A to jest świat taty. No jak widzę, to jest tu pełno dirta. Chyba tata jest biedny. O jacie, co mu się tu stało? Na koniec tego odcinka będziemy mu tu ulepszać i będzie, będzie zdziwiony. Jak ulepszymy mu to wszystko na diaksy. Miałbym jedno pytanie. Dlaczego on tu zrobił drabinę? Znaczy ja ją zrobiłem mu. I on tu sobie chodzi po własnym domu. Tata może sobie chodzić po własnym domu. O, to jest jakaś wieża widokowa. Czy coś takiego. Trzeba ją też zmienić na diamenty. No i widać tutaj, że ona jest taka, o, na diamenty. Trzeba by było zrobić ją lepszą. Skacze! A tu jakiś park wodny. Wow, tata sobie zrobił park wodny. Nie wiedziałem, że on w ogóle to potrafi. Idziemy. O, ja cię, ja cię, jedziemy gdzieś, jedziemy gdzieś, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Bo on ta, coś tam mówił mi, gdy nie było odcinka, że on ma tam swój skarbiec. I ma tam pełno... O, tu, tu. Jaksy! Chyba jakieś jaja sobie ze mnie robi. Tam nie ma diaks! O, o. Jej, nie mam żadnego bloku, tylko skrzynkę. Skrzynka, skrzynkę. Skrzynka przecieka. Siano. Może siano, siano, siano. To siano wygląda, jakby było na serio mokre. Więc tak, zacznijmy mu tu ulepszać. Najpierw musimy wziąć odpowiednie itemy. Diamenty. To na pewno. Tutaj musimy wziąć dużo, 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 bardzo dużo diamentów. To na pewno. Dużo, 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 dużo tego musi być. Musimy mu dać bardzo dużo diamentów. No i oczywiście drabinka może zostać. No. I jeszcze coś do jedzenia. O. Ym, nie wiem tylko, co mogę mu dać do jedzenia. No to może dam mu... To raczej jest niejadalne.
To może by... To po prostu nie będzie miał jedzenia. Park wodny. No, nie, to, to akurat może tak zostać. Ale to... No to trzeba tu załatwić kilka malutkich spraw. Przecież co tu się stało? Podziało się tu w ogóle coś. No, tu mam zapalniczkę. Wiem, wiem, nie mam T N T, ale chcę zrobić coś lepszego niż jakiś wybuchać T N T. Wybuchnę creepera. I będzie naładowany. Teraz uciekam! O ja cię. No i musimy to zamienić na diamenty. Nawet mu się woda rozlała. Ojej, oj. To chyba tak być nie może. To musi być tak. Tak, musi to być o wiele lepsze niż y, rozsypana, tylko nie wiem, coś, coś takiego, że y, nie pamiętam jak to się nazywało. O, coś takiego brzydkiego. Przecież to, to w ogóle nie jest fajne. Ta, to jest gorsze niż też w bezdomnym dom. Tata by nawet chciał mieszkać w tym bezdomnym domu, ale tata się będzie zdziwi. Zobaczymy jego reakcję. Nie wiem, może on ją sam zobaczy, nie na odcinku. No bo on, on tego i tak nie zobaczy na odcinku. Powiedział, że nie będzie nic patrzał też na odcinku, nic. Uwaga, będzie diamenty, diamenty. Czasem oczywiście będę przychodził, o ile go nie będzie. On może budować nowe rzeczy, on nawet takich bloków nie ma. Dlatego muszę mu je dać. No i podłogę oczywiście trzeba zmienić. Kto by chciał mieć taką podłogę? Dziurę ma nawet. Woda przez nią wylatuje, przez tą dziurę tutaj. Na początku już to zaczyna wyglądać. Już to trochę zaczyna wyglądać. Teraz tam cała woda, mam nadzieję, się, że się zmyła. Nie, nadal leci. Nie stąd. Nadal jest tam bardzo w złym stanie. W środku tu jakaś dziura.
Trzeba dać nowe drzwi. W ogóle tutaj ulepszyć tę podłogę. Nie będzie tu jakiejś żadnej takiej wody, żeby tu przeciekać, bo nie będzie przeciekać. Oczywiście jak to załatamy i już nie ma wody. I musimy sufit załatwić. Sufit lepszy będzie musiał być, żeby będzie mo- można tam, oczywiście można pójść spać. I ta drabinka była niepotrzebna na górę. Teraz będzie tu lepsze. Tak będzie tu wyglądać i, i w tym świecie. No to teraz napiszemy na końcu tacie. To ja, Max, byliśmy tu razem z widzami. Napiszę Maksel, ty był. Maksel tu był. Teraz muszę wziąć diamentową pochodnię. Muszę ją wziąć. No i muszę wziąć łóżeczko. Też takie, żeby pasowało. I muszę wziąć. Nie no, tata się za bardzo nie zna na Minecrafcie. Książeczki. Książki najważniejsze. Nie wiem, czy najważniejsze takie. Wiecie, chwila. Nie chcę tego dotykać, ja już wiem, co to jest. Uwaga. No, co ja zapomniałem, muszę... Że na razie muszę... Drzwi, drzwi, a już za chwilę dam je. Tu dam łóżeczko, a tu dam dwie takie lampy diamentowe. Tu dam taki malutki stół. O, będzie mógł sobie usiąść i sobie pooglądać książkę. Właśnie! Jej nie mogę wziąć, bo to jest Minecraft. A drzwi zapomniałem. To one muszą być zabezpieczone. Przecież z takimi drzwiami, jak on miał, to by każdy wyszedł. To teraz trzeba wziąć omu takie drzwi. Pyk. I przycisk będzie. Będziemy musieli zrobić przycisk też ogarnąć. Jakiś tu szybko, na szybko wezmę przycisk. O, bo tu są przyciski.
Wezmę je zamiast książek. A. A będzie miał tata bardzo zabezpieczone drzwi. Uwaga. I tu mam nadzieję, że się otworzy. Tak. Oj. Trzeba szybko zdążyć. Uwaga. To jest łóżka. Szybko! No, no pierwszą rzecz mamy. Może teraz to zmienimy. Będzie trzeba dać. Będzie trzeba zamienić. Tru, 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 tru. Zamienia się na diamenty. Ojej, oj. O, w noc już jest, tak długo pracuję. Trochę ten odcinek trwa już. No, najdłuższy odcinek. Przypadkowo, tak się trafi. Czasem taki długi się trafi. Gdzie jest tylko ulepszanie. Przecież tata musi być, mieć ulepszenie. Musi być. Tata występuje w każdym, prawie każdym odcinku. No, prawie każdym. Co to było? No, Enderman zabiera Dirta. Gdyby jeszcze tu był, zabrałby Dirta. O, już jest dzień, więc umierają. Lili. Wieża widokowa. Taty wieża widokowa. Skończymy tą wieżę, no to pójdziemy do skarbca. O, będzie oczywiście parę cięć. Dobrze, znaczy co? Nic ci powiedziałem. Podłoga też musi być zmieniona. Przecież chodzisz po, po normalnej ziemi chodzisz. To powinna być... Tu powinna być trawa. Wow, to już wygląda ulepszenie. Tylko bym zmienił jeszcze te uchwyty. Też mi się nie podobają. Nie podobają mi się te uchwyty.
Muszę też się zmienić. Tata będzie wow. Będzie zaskoczony, jak pokażę mu. I teraz musimy dać, oczywiście, najpierw musimy dać te drzwi. Na przy... Nie, to musimy akurat wzdłużyć. Trochę. Tak, dobrze. Ja tu muszę dać tą drabinkę. To musi być ta drabina. Na góry. A jak ja tu postawię to, te drabiny już. Musimy to tak zrobić. Czemu ja się tak te... A nie odzywam, żebym nie zanudzał. Sorry, za bardzo się skupiłem. I uwaga, teraz stąd działa. Działa, działa. Sorry, że tyle nie mówiłem. Trochę zapomniałem o odcinku, ale trudno się wytnie. O, to mogę już normalnie postawić. Tata nie będzie mógł wejść, ale trudno. Przecież możesz sobie tak polatać. No, zapomniałem trochę o odcinku, więc dodam głos. No, wtedy zapomniałem o odcinku. A tu będzie można się przespać. A tu w ogóle dałem łóżko? Bo zapomniałem już. Tak, łóżko jest dane. I teraz najważniejsza część. Końcowa. Znaczy nie wiem. No. Mam nadzieję, że nikt po odcinku, po odcinku. Więc tak. Idziemy do tam. Myślałem, tamten odcinek był taki krótki, to teraz chcieliście dłuższy. Powiedziałem, tak się ucieszyłem, że muszę to na pewno zmienić. Że jest tego dirta, to najpierw. Opa, siup, siup, hop, siup. Muszę go wziąć.
I zgniłe mięso też. Dać tu tyle diamentów. Blok diamentów. Oczywiście. Mogę już wracać. Mogę już wracać do domu. Więc zostawcie łapeczkę w górę. To ja się już z wami żegnam. Widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!